Jadę do Sony coś odebrać. Okej, dojechałem, jestem. Odbieram zaraz rzeczy i widzimy się w domu. Dobra, mam już paczkę od Sony, teraz muszę odebrać jeszcze jedną z paczkomatu, bo przyszło mi jeszcze coś. I chcę wam tylko powiedzieć, że ten vlog jest nagrywany na ZV-E10 i nowych obiektywach do Sony APS-C, czyli 11, 15 i 10 do 20 mm i to będziemy dzisiaj testować, ale pierw idźmy odebrać paczkę i zobaczymy, co w nich jest. Ok, już mam paczkę, a teraz właśnie włączyłem aktywną stabilizację i zobaczymy, jak to działa w tym ZV-E10. Dostałem ten klip od pgytech, żeby przypiąć swój aparat, kiedy będę szedł z nim w góry i będę mówił o tym, jak to działa. Pewnie tu albo na moim Instagramie. Karta SD 64 GB na pewno przyda się do tego, co jest w tym pudełku. A w tym pudełku jest Sony A7 IV. Ok, jest A7 IV do testowania przez już dłuższy trochę czas, więc jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania na temat A7 IV, to zadawajcie je na Instagramie lub tutaj pod tym filmem lub innymi filmami na moim YouTubie. Teraz będziemy się zbierać i iść nagrywać filmy dla Sony i przetestujemy więcej obiektywów i więcej rzeczy na temat Sony ZV-E10, którym właśnie nagrywam.
Słucham? A, czyli to nie jest moja wina.
Okej, zapomniałem o tym, że nagrywałem vloga, bo zaczęliśmy filmować wszystkie b-rolle do filmów dla Sony i po prostu wypadło mi to z głowy. I nadal tutaj jesteśmy, nadal tu filmujemy. Widzieliście też mały timelapse z tego aparatu i do tej pory filmowaliśmy na 11. Jest to mój ulubiony obiektyw, bo jest on najtańszy z nich wszystkich i jest on bardzo dobry jakościowo, więc to by był mój wybór. Ale teraz zmienimy obiektywy na inne, żeby też pokazać wam, jak wygląda obraz z nich i na koniec powiem wam, co o tym myślę. Ale jeszcze musimy trochę pofilmować, więc będziecie musieli chwilę poczekać. Okej, skończyliśmy nagrywać większość rzeczy. Teraz pójdziemy ponagrywać jeszcze ujęcia tym aparatem. I teraz widzicie obraz 10-20 Power Zooma. I tak wygląda na 10 mm, a tak wygląda na 20 mm. 10, 20, 10, 20. Ok, idziemy coś ponagrywać. A tak wygląda stabilizacja aktywna w 10 do 20. Dajcie znać, co myślicie. Ok, już praktycznie wszystko sfilmowaliśmy, co chcieliśmy. Jest już dość późno. Jeszcze jedyne, co mi zostało, to powiedzenie o 15 1.4G. Więc teraz na niej nagrywam. Jak widzicie, jest tak szeroka, ale to bez stabilizacji, a za chwilę pokażę wam, jak wygląda ze stabilizacją, ale pójdziemy coś zjeść najpierw, bo już jest dość późno.
Ok, parę ujęć ze stabilizacją teraz. Jak widzicie, tutaj już jest dość duże przybliżenie. Ok, starczy na dziś, wyedytuję to i powiem wam, co o tym myślę. Ok, już wyedytowałem film z Sony ZV-E10, ten vlog z Sony ZV-E10. Niestety musiałem go oddać, więc nagrywam teraz na swojej FX trójce, więc zobaczycie też trochę różnicę. Ale jestem zadowolony z efektów, jakie udało mi się uzyskać z Sony ZV-E10 na półautomacie lub automacie w trybie kolorystycznym HLG. I chętnie używałbym tego typu kamery do na przykład nagrywania vlogów, jeśli potrzebowałbym tych półautomatycznych lub automatycznych trybów. Tak nagrywałem tego vloga, bo dość mocno biegałem po mieście i miałem dużo do zrobienia, więc nie chciałem jeszcze się przejmować ustawianiem aparatu manualnie i też chciałem Wam pokazać, w jaki sposób aparat radzi sobie z automatycznymi ustawieniami właśnie pod vlogowanie, kiedy będziecie chcieli z tego korzystać. I efekty według mnie są naprawdę spoko, ale jeśli chcielibyście uzyskać lepsze efekty, to oczywiście lepiej ustawiać tą ekspozycję manualnie i kontrolować aparat manualnie. I dodatkowo też powiem, że ja dość mocno biegałem, więc nie skupiałem się jakoś mocno na tym, żeby ujęcia były jakoś super stabilne i tak dalej. Ten vlog był taki właśnie zabiegany i trzęsący się, ale na pewno jeśli będziecie chcieli zrobić bardziej cinematic vloga, to będziecie w stanie dużo lepiej kontrolować to, żeby obraz wam się nie trząsł i żeby wyglądało to dużo bardziej stabilnie. A jeśli chodzi o obiektywy, to tak jak wspominałem już w filmie, mój ulubiony z tych wszystkich obiektywów to 11, najlepsza cenowo do jakości. Później 10-20 jest bardzo szeroko, nawet na tej stabilizacji aktywnej.
A na samym końcu, może ze względu na to, że po prostu do vlogowania ten obiektyw nie jest jakoś super przydatny, bo jest troszkę wąski, to ta 15, ale jeśli myślałbym o obiektywie do nagrywania b-rolli i jakichś fajnych przebitek z fajną głębią ostrości, to wybór by padł na tą 15 f1.4G. Więc to na razie na tyle na temat tego sprzętu i tych obiektywów, ale staram się też przygotować dla Was pełny film na temat tych obiektywów, więc dajcie znać, czy chcecie taki obejrzeć. Ok, w tym filmie to już wszystko. Ja teraz będę się pakował na wyjazd w góry, więc pewnie z gór postaram się zrobić jakieś vlogi, więc widzimy się za jakiś czas. Jeśli podobał Wam się ten vlog, zostawcie łapkę w górę, suba i kliknijcie w dzwoneczek, wtedy nie przegapicie kolejnych. I też odwiedźcie mnie na Instagramie, wrzucam tam na bieżąco treści na temat tego, nad czym pracuję następnym, więc będę wdzięczny, jeżeli odwiedzicie mnie i tam. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dzięki za oglądanie i na razie, cześć.